Artykuł powstał dzięki Wam głównie ze składek z Patronite. Cześć, witajcie, jestem Wojtek. Dzisiaj szybko, szybko, bo tam wiecie na górze kobieta stygnie. Ja siedzę w studio, a trzeba nagrać i lecieć. Ale dzisiaj będą dwa odcinki: będzie jeden w tej chwili pokutnik. Pokutnik, a drugi będzie później gdzieś tam koło północy, mm, więc lećmy z pokutnikiem. Sponsorem jest Arek. Arek ostatnio zasponsorował kilka takich krótszych artykułów, no niestety krótszych, bo tylko tyle jest informacji, ale nie przedłużając, lećmy z tematem. Pokutnik, penitent Engine jedynie w śmierci ich własnej lub ich wrogów będą mogli dostąpić przebaczenia. Czyli oczywiście jak zginą, to wtedy będzie im przebaczone, prawda? Powiedział nieznany kapłan eklezjarchi. Pokutnik jest ogromną dwunożną maszyną kroczącą, którą widzicie na ekranie, wykorzystywaną przez Eklezjarchię do walki z heretykami, którzy popełnili zbrodnie przeciwko Bogu Imperatorowi. Pokutnicy są także wykorzystywani przez zakony walczące adeptas sororitas jako machiny ciężkiego wsparcia w ten sam sposób w który kosmiczni marines wykorzystują swoje dreadnoty. Piloci pokutników są ludźmi, którzy zamiast wykorzystać dar imperatora w postaci duszy i fizycznego ciała do walki w jego imieniu, popełnili zbrodnię tak przerażającą i obrzydliwą w jego oczach, iż kary takie jak więzienie, wygnanie Arkobiczowanie czy nawet skazanie na śmierć wydają się być do niej nieadekwatne. Skruszony heretyk zostaje podłączony do okablowania i fizycznie przymocowany do frontalnej części machiny. Niepodobnie dreadnotom, adeptus Startes, które są w pełni opancerzone, skazany grzesznik jest cały czas osło odsłonięty na wrogie ataki. W ten sposób to w gestii samego imperatora leży odpuszczenie mu grzechów, w chwalebnej śmierci na polu chwały lub przedłużenie jego pokuty tak. By mógł stanąć do walki na kolejnym polu bitwy. Niestety nie ma tak, że jak jedny wystąpi w jednej bitwie i bitwa zostanie wygrana, a on przeżyje, to uwalniają go. Niestety to nie jest takie łatwe. Wiele ukaranych w ten sposób osób mogło niegdyś pełnić wysokie stanowiska w samej klezjarchi, pokutę odbywają w ten sposób. Zarówno imperialni kapłani, którzy stracili łaskę imperatora, jak i siostry bitwy, które zawiodły w swojej świętej misji lub doprowadziły do śmierci swoich sióstr w wyniku bezmyślności. Pomyślcie teraz, jakby to było w naszych czasach i naszej eklezjarchii, jakby e, kapłan, który popełnił jakiś grzech, jakby do takiej maszyny był podłączany. Ale by były jaja. Osoba odbywająca pokutę jest podpięta do frontowej części machiny przy pomocy licznych światłowodowych złączy neuronowych do mózgu i kręgosłupa skazańca implantuje się zaś odpowiednie wtryskiwacze chemiczne. Machina jest kierowana przez opętanego fanatyczną potrzebą odkupienia swoich win pilota. Z uwagi na swoje nastawienie pilot pokutnika zazwyczaj prowadzi swoją machinę jedynie na wrogiej linię, nie zważając na idące za tym zagrożenie dla niego samego, wiedząc, że jedynie heroiczna śmierć w starciu z wrogami imperatora wyzwoli go od konieczności dalszego pokutowania. Wtryskiwacze chemiczne Maszyny dbają o to, by pilot był zawsze pełen stymulantów i innych narkotyków, które zapewniają dodatkową ochronę jego odsłoniętemu ciału, przy jednoczesnym umożliwieniu mu odczuwania bólu każdego zadanego mu ciosu. Wtryskiwane im stymulanty są dość silne, by utrzymać grzeszników przy życiu na dość długo, by zdołali odpokutować za swoje grzechy poprzez dokonanie masowego mordu na swoich przeciwnikach, więc podejrzewam, że takie urwanie ręki czy nogi to, to dalej nie będzie. Nie będzie nic strasznego po takim nafaszerowaniu, dopiero pewnie po urwaniu głowy, no jakoś to tam się kończy. Pokutnicy często szarżują do walki u boku innych wojowników zakonów walczących. Siostry bitwy uznają, że ich świętym obowiązkiem jest towarzyszenie tym maszynom w ogniu bitwy i bycie świadkami rozlewanej przez niej krwi, obserwując, jak upadłe sługi imperatora odpłacają za swoje grzechy, całej rasie ludzkiej. Pokutnicy są uzbrojeni w niezwykle efektywną broń bliskiego zasięgu oraz do walki w zwarciu, jako że ich piloci są zazwyczaj zbyt rozchwiani emocjonalnie, by skupić się na obraniu celu z broni e, z broni dalekodystansowej. Wszystkie pokutniki są uzbrojone w broń przeznaczoną dla dreadnotów. Zazwyczaj są to ogromne, nasycone psjoniczną mocą piły, pięści łańcuchowe oraz ostrza mocy, zawsze występujące w parach, po jednej na każde ramię maszyny. Ramiona pokutników mogą być także wyposażone w miotacze płomieni, z których pilot może strzelać oddzielnie lub dwoma naraz. Piloci mogą także wykorzystać masę swoich machin i rzucić się na wroga, uderzyć go jednym z ramion, kopnąć lub rozdeptać przeciwnika. I niestety to jest wszystko, co jest o pokutnikach. Nie ma więcej informacji na ten arcy ciekawy temat, bo jak widzicie, naprawdę, naprawdę można by to było ładnie, ładnie pociągnąć. Może kiedyś się coś więcej pojawi, może jakieś wiecie kampanie, w których brały udział na przykład całe oddziały pokutników albo coś. Zobaczymy, może kiedyś coś z tego wyniknie. Na razie tylko tyle. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj, dziękuję Arkowi za, za sponsorowanie i Dawidowi za, za przetłumaczenie, znalezienie tych informacji. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć! Wejdź na Patronite i wesprzyj projekt.